Cześć, już bardzo serdecznie z tej strony ja Ef526j yt, a to jest pierwszy odcinek z, no, klauna, tak, klauna. A jak będę wam zasłaniał ręką, to bardzo przepraszam moją kamerką, ale nie musicie na nią w ogóle patrzeć, nie? To jest tak o, siema, ej, siema, no. No siema Gienio, no i zasłaniam, widzicie? Zasłaniamy, zasłaniamy, gramy. Oj, przepraszam, przepraszam. Grać. Duch. Pennywise, dobra. Pennywise nie może cię zobaczyć, dom jest jaśniejszy bez krwi. Brak obrazu horror, nie jumpscare, nie jumpscare, nie, no gdzie? Penny porusza nieco szybciej, jest... Penny porusza nieco wolniej, Penny goni cię na krótki czas. Nie jesteś zalecana dla kobiet w ciąży. <laughs> Ale śmieszne, dobra, gramy. Pierwszy raz w to gram. Przyznaję, pierwszy raz. Pierwszy raz w to gram. Najlepiej, żeby było bez tych... Jak jest gra za głośno, to troszkę ściszę. Did. Map. O, kartka. Znajdź bezpiecznik w kuchni, aby przywrócić elektryczność. O, jak fajnie kuczemy. Czemu jest? Dobra, powiedzieć, ja w ogóle nie lubię horrorów, więc to mnie troszkę przeraża ten dźwięk. Bardzo ciekawe. Mapa. Tu jest kuchnia, tu jest kuchnia. Gdzie będziemy... A, tam jest. O! To? Film. Ale ciekawe, gdzie my możemy to włożyć. A może tu opuścić się teraz? Poczekajcie, ja przemieszczę sobie na kamerkę. A nie, teraz to jeszcze gorzej widzicie, nie? Tu może przemieszczę ją. Ale nic nie daje. Musimy iść w tą stronę. I te drzwi, tak? Ja, jesteśmy w kuchni.
Gdzie bezpiecznie? Tu jest bezpiecznie. Mysz, Jezu. Co tu można coś tu zrobić? Ten mysz. Muszę znaleźć punkt uzależnienia, aby brakuje bezpiecznika. Tak. Przepraszam. <laughs> Loda jem. Bardzo przepraszam, że jem. O, bezpiecznie. Gdzie jest mysz? Zgubiliśmy chyba nóż. Nóż chyba do czegoś był potrzebny, ale powiedzieć, my się będziemy widzieć, jak zjem tego loda, bo muszę go zjeść, więc za chwilę się widzimy, nie? Cześć, wróciłem. O, sorry za tego patyka. Wróciłem, zjadłem tego loda. Tak naprawdę wróciłem loda przez... Po prostu go tak wziąłem te... <laughs> Bo nie chciałem loda. Jestem chory troszkę. Bo mnie tego nie widać, ale jestem chory. Jezu, gdzie to tam mieszka? Ale tam nie... Mam kampę. A nie można tu. A ten jakby ten Pennywise, nie? A się tak ostatnio tego Pennywise. A wcisnę się. A nie wcisnę się. No nie wiem, zrobię chociaż jedną rundkę, nie? Ale nie wygram. No, nóż do czegoś był potrzebny, nie? Ale... Norbert tak zawsze debil. Ja zawsze debil, ja zawsze debil. Jak nóż był do czegoś potrzebny, to ja zawsze debil. Czemu ja w ogóle wymyśliłem taką głupią nazwę, ale jak wiecie, te 10, jak mówiłem, odcinek troszkę się nie nagrał, nie wrzucił się ten odcinek taki, co ja mówiłem na tym vlogu, ale wiecie, troszkę przypał był, nie? Że... O, to jest moja mama, przywitaj się. Hello. Masz, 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 masz. Może kiedyś będę nagrywał z mamą, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Może kiedyś będzie challenge, nie wiem. Challenge, challenge. Spróbuj zrobić zawsze challenge, nie? Później będziemy mieć wodę i będziemy na balkonie. Rynna będzie.
Jeżeli chcecie taki odcinek, to jak wbijecie 20 subskrypcji, to będzie. W tą stronę szliśmy. Nie, byliśmy trochę. Mama! Zrobimy kiedyś taki challenge. Dobra. Zrobimy kiedyś taki challenge, że jak biją mi 20 subskrypcji, to robimy challenge. Spróbuj się nie zaśmiać challenge.
Pokaż ten telefon.
To jest mój tata.
No mój, telefon daj.
Masz?
Gdzie pokaż mi? Gdzie to grałeś?
Zaraz będę, poczekajcie.
Dobra, zaraz znajdę. To szczotkę, tak?
Ty.
Szczotkę grałeś?
Dobra, jestem, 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 jestem. Dobra, zaczynamy. Sorry za te odgłosy w tym, bo mój tata coś tam puścił. Znaczy, jak ktoś by wiedział, nie skontaktowałem się z tym, z urzędnikiem YouTube'a, czy to wszystko. Po prostu tak nagrywam dla siebie, nie? Nie chcę pieniędzy. No, dla siebie tak nagrywam. Jak spotkamy Pennywise'a, to mam przerąbane, nie? Drzwi są zamknięte. Ale ten mówię, ten nóż, czy co? O, tam jest jakiś człowiek. Co? Pająk. Muszę znaleźć nóż, aby... Wiedziałem, nóż do czegoś będzie potrzebny. Oj. Nóż do czegoś będzie potrzebny. Czemu to jest człowiek pająk? Spiderman, ty.
Ty morderstwo.
Co? Szlakanie. Szlakiem krwi. A. What? Coś chyba nie pykło. Ojej. Widzimy się za chwilę, jak... Tam zbyt dużo tych jest.